Cześć, tu Gosia i Krzysztof Nycz z Fundacji Farma Serca. Witamy Cię w kolejnym odcinku cyklu Wymiatamy spod dywanu, czyli porządki w relacji małżeńskiej. Dzisiaj przyjrzymy się relacji ojciec-syn i jej wpływowi na relację małżeńską. Jeśli nasze treści są dla Ciebie pomocne, to prosimy o łapkę w górę.
Dzisiaj wymieciemy spod dywanu temat jaki ojciec, taki syn. Pokażemy problemy relacyjne w małżeństwie, które mogą być skutkiem tego, że mężczyzna w dzieciństwie był opuszczony przez swojego ojca. I nie chodzi tutaj o dosłowne fizyczne opuszczenie. Jednocześnie chcemy Cię zapewnić, że niezależnie od Twojej przeszłości możesz stać się ojcem, jakim chcesz być. Oczywiście, jeśli będziesz chciał pracować nad sobą.
Będziemy mówić o takich ojcach, którzy nie podołali swojemu zadaniu. I o takim ojcu, który nie był dla syna tym, kim powinien być. Często nawet to nie jego wina, bo sam nie miał w dzieciństwie łatwo i dlatego nie chcemy go osądzać, oskarżać, ale chcemy, żebyś sobie uświadomił, gdzie może leżeć przyczyna problemów relacyjnych w twoim małżeństwie i w twojej rodzinie.
I postanowiliśmy sięgnąć po ten temat, ponieważ temat jest aktualny. Widzimy narastający kryzys ojcowstwa. Widzimy to w naszym gabinecie pod różnymi postaciami, ale myślę, że taka, taka szczególnie dotkliwa konsekwencja tego kryzysu ojcostwa to fakt, że kobieta przejmuje wychowanie syna. Nie tylko takiego małego <laughs> synka, ale już naprawdę też dorastającego chłopca, który przecież potrzebuje, bardzo potrzebuje wzoru męskości, bo mm, pewnie to żadna nowość, ale chcemy to podkreślić, że syn, obserwując ojca, uczy się, jak być mężczyzną, czyli utożsamia zachowania, postawy ojca z cechami męż- mężczyzny. No i można powiedzieć, że właśnie w tej relacji z ojcem, będąc z nim w kontakcie, dojrzewa do męskości. Z tego kontaktu właśnie czerpie siłę męską, energię i poczucie własnej wartości. To bardzo, bardzo ważny temat dla przyszłych ojców też, którzy przecież w konsekwencji staną się mężami, ojcami, tak? I w zależności od tego, jaki właśnie wzorzec męskości dostaną od swoich ojców, tacy właśnie się staną. Jaki ojciec, taki syn. Ojciec ma bardzo ważne zadanie w życiu chłopca, bo jego rolą jest odcięcie tak zwanej pępowiny, odciągnięcie go w którymś momencie od matki. I niestety też chcemy powiedzieć, bardzo, bardzo to przykre, ale ojcowie zawodzą też w tej materii, ponieważ nie angażują się właśnie w, w zdrowy sposób w wychowanie syna. To wiesz, to taki wstęp, ale może przejdźmy do takich większych szczegółów, jaki to, jak to się odbywa, jakie to ma konsekwencje.
Może podam kilka przykładów.
Właśnie.
Na przykład ojciec może być taki, że w ogóle się synem nie interesuje. Nie to, że go nie ma fizycznie całkowicie, ale interesuje się wszystkim innym oprócz syna. Ma swoją pracę, w którą się bardzo angażuje, swoje różne inne obowiązki domowe, różne hobby i syn jest na samym końcu, o ile w ogóle jakiekolwiek miejsce w sercu ojca zajmuje. I taka forma opuszczenia jest dla syna bardzo trudna do zidentyfikowania w ogóle, bo on sobie myśli, że przecież ojciec jest, że jest dobrym ojcem, bo dba o dobra materialne, dba o, o, o organizację, o wszystko, co tam w domu jest potrzebne do zadbania, ale nie ma tam ciepła, nie ma relacji i tak naprawdę on nie interesuje się tym, co syn przeżywa, co czuje, co robi, tylko interesuje się zupełnie innymi sprawami. No ale taki, taki ojciec w sumie na pozór jest dobrym ojcem, prawda? Bo nie pije, nie bije, <laughs> nie robi krzywdy i dlatego w naszym gabinecie widzimy, że właśnie synowie takich ojców mają trudność z tym, żeby w ogóle wymienić jakiekolwiek swoje deficyty związane z relacją z ojcem, dlatego że myślą sobie, że przecież mieli dobrego ojca, bo ojciec był.
Hmm.
Nie był przemocowy, nie było tam żadnych, żadnych patologii. No ale jednak w podświadomości takiego chłopca utrwala się taka myśl, że jestem niepotrzebny, jestem nieważny. I to właśnie przekonanie będzie wywierać piętno na jego późniejszej relacji małżeńskiej.
Czyli można powiedzieć, że taki, taki ojciec, o którym teraz mówisz, taki niejednoznaczny ojciec, wpływa na tą relację z tym, z tym chłopcem czy swoim synem negatywnie, można powiedzieć, w ten sposób, że nie interesuje się jego życiem tak do końca, nie wchodzi w nie. Zgoda? Tak?
Tak.
To o to chodzi. Dlatego ten chłopiec czuje się jakoś niepotrzebny w ogóle, bo ojciec sam szczęśliwy jest z osiąganiem jakichś sukcesów, jakichś celów swoich. No i sobie myślę teraz, że takie przekonanie jestem niepotrzebny to ma bardzo, może mieć bardzo e, takie poważne konsekwencje w dorosłym życiu takiego mężczyzny, ponieważ on będzie sobie chciał kompensować te deficyty, nie? Czyli prawdopodobne jest, to widzimy też w naszym gabinecie, że będzie chciał osiągać sukcesy, tak można powiedzieć, bardziej niż chciał. Będzie to dla niego bardzo ważne, żeby być zaangażowanym, ale właśnie nie w relację z synem, tylko w relację czy z żoną, czy z córką, tylko w pracę, czyli tam, gdzie ma bezpośredni wpływ i to jest widoczne też. Na zasadzie takiej pokażę wam właśnie, że jestem ważny i potrzebny. Um, I o tym nie będzie nawet wiedział. To jest chyba najbardziej przykre, nie? I z tego powodu też właśnie nagrywamy te podcasty, żeby uświadomić ci, że jeżeli praca dla ciebie jest ważna i czasami w nią uciekasz nadmiernie, to wcale nie oznacza, że to jest źle. To chodzi tylko o to, że straciłeś balans. Nie? Że jako ojciec czy jako mąż jesteś zaproszony też do budowania, nauczenia się budowania relacji, żeby móc się właśnie angażować emocjonalnie, emocjonalnie w, w te relacje. Bo też mo- mogło się tak zdarzyć sobie, myślę, z tym mężczyzną, że z tym takim deficytem właśnie jestem niepotrzebny, kompensuje to bycie nadmiernie ważnym, nie? Czyli zaczyna dominować w relacji, rozkazywać, przestawiać, jest taki nadmiernie surowy dla swojej rodziny. No bo w końcu utrzymuje relację i ma coś do powiedzenia.
Są jeszcze inne formy hmm. tego opuszczenia przez ojca i może to być na przykład um, przemoc.
Hmm.
I to spotykamy dosyć często, kiedy, szczególnie kiedy ojciec jest alkoholikiem albo zajmuje jakieś ważne stanowiska w jakichś organizacjach hierarchicznych typu wojsko. Choć nie zawsze to się dzieje oczywiście, mówimy, że to wtedy, wtedy jest możliwe. I może stosować przemoc fizyczną, czyli bicie, szarpanie tego dziecka, albo też przemoc emocjonalną, przemoc słowną, tak jak wrzaski, wyzwiska, poniżanie, krytykę, pogardę. I to właśnie, tak jak mówię, zdarza się najczęściej w takich rodzinach alkoholowych, z tym to się kojarzy, albo właśnie nie zawsze tak jest oczywiście.
Ale nie zawsze tak jest, prawda? Tak.
Czasami, czasami um, może to być przemoc zawoalowana, y, taka, gdzie ojciec swoim sposobem bycia, zachowaniem całkowicie podświadomie y, tak dobiera słowa, gesty, mimikę, y, że daje do zrozumienia synowi, że odczuwa do niego po prostu nic oprócz pogardy i odrzucenia.
Hmm.
Y, I właśnie wtedy ten syn żyje w ciągłym stresie, w ciągłym napięciu, w ciągłym lęku. Jego poczucie własnej wartości bardzo mocno spada. No i, i po prostu no, jest bardzo mocno cały czas zestresowany.
I właśnie ta przemoc zawoalowana czasami jest nawet gorsza niż ta, niż ta przemoc wprost, dlatego że to dziecko w żaden sposób nie zdaje sobie nawet sprawy, że, że, że to jest przemoc.
Mhm. A jednocześnie w sercu y, myślę, że budzi się takie przekonanie właśnie jestem niewartościowy, nie? Jestem gorszy, e, prawda? Bo takie poniżanie, e, tak, to, to budzi bardzo dużo właśnie takiego wstydu i lęku. I myślę, że e, jak taki, taki syn właśnie wejdzie w dorosłe życie, to będzie mu bardzo trudno zbudować relację harmonijną małżeńską, czy w ogóle relację, ponieważ jego emocje e, mogą być zablokowane jako mechanizm obronny, nie? Ponieważ e, no, nie miał innego sposobu, jak właśnie się odciąć od swoich emocji, od swojego bólu e, i cierpienia. E, zastosował ten mechanizm obronny, żeby przetrwać. I, i wtedy właśnie, to, to słyszymy też często od kobiet, nie? Że ja nie wiem, co on myśli, co on czuje, z nim nie da się porozmawiać na żaden taki trudniejszy temat. E, umniejsza różne problemy, po prostu e, jakby nie ma dostępu do siebie samego i swoich emocji, swojego przeżywania, nie? Ale też taki mężczyzna poniżany w dzieciństwie może pójść w drugi biegun i sam stosuje przemoc różną, albo właśnie taką fizyczną, albo słowną i też może być nadmiernie surowy wobec swoich bliskich. No właśnie wszystko po to, żeby skompensować jakoś swoje deficyty i to poczucie bycia mniej wartościowym człowiekiem.
Przychodzi mi do głowy jeszcze jeden taki przykład braku zainteresowania synem i to jest taka forma, gdzie ojciec potrzebuje syna właściwie tylko do tego, żeby ten go podziwiał.
Hmm.
Bo prawdopodobnie w dzieciństwie no, był poniżany, wyśmiewany, przeżył wiele upokorzeń i teraz jak wchodzi w dorosłe życie, to syn wydaje się być takim najlepszym materiałem do tego, żeby móc mu zaimponować i żeby móc pokazać, że jest lepszy, bo to jest dziecko, które ojca traktuje od samego początku z definicji jako autorytet. No i co taki ojciec robi? No zazwyczaj jest we wszystkim lepszy od tego syna, od samego dzieciństwa. Lepiej układa domki z klocków, lepiej rysuje, lepiej maluje, lepiej gra w piłkę i wszystko robi lepiej. I, i nie po to, żeby dać dziecku przykład bynajmniej, tylko po to, żeby pokazać mu, że jest od niego lepszy. I cieszy się z tego, że syn popełnia błędy, wyśmiewa go, kiedy syn popełnia błędy.
I tak naprawdę w ten sposób takiego działania podcina synowi skrzydła i sprawia, że ten ma zablokowaną później energię do twórczego działania, do sięgania po rzeczy, do osiągania sukcesów. No właśnie taki ojciec też czasami specjalnie wyszukuje takie dziedziny, czasem całkiem absurdalne, które z życiem nie mają nic wspólnego, żeby tylko pokazać temu synowi, że jest od niego lepszy.
Mhm.
No i syn wtedy właśnie wycofuje tą energię do działania, do uczenia się też nowych rzeczy, próbowania różnych rzeczy, doskonalenia umiejętności. I no, w dorosłym życiu będzie mu brakowało właśnie uznania, docenienia, właśnie bycia widzianym przez ojca. Ten deficyt będzie też odciskał swoje piętno na jego późniejszych relacjach.
No to sobie myślę, że taki, taki mężczyzna, który miał takiego ojca właśnie, który był do podziwiania ten ojciec, to wchodzi z takim przekonaniem, że ja sobie nie poradzę, że jakoś nie, nie, nie jestem wystarczający, żeby sprostać tym czynnościom życia, jakimś sytuacjom życiowym, że jakaś taka, pomyślałam sobie o bezradności tego, tego mężczyzny, którą oczywiście nie pokazuje, ale często przecież widzimy, że faceci z taką historią życia wchodzą w relacje z kobietami, które są dominujące.
Mhm.
Nie? Ponieważ ta sprawczość męska jest, jakoś chcę powiedzieć tak, w cudzysłowie zablokowana czy wycofana. I takie kobiety właśnie odpowiedzialne, które podejmują decyzje, nie? Bo w tym mężczyźnie też jest lęk przed podejmowaniem decyzji, a konkretnie przed porażką. To właśnie sprawia, że ta kobieta przejmuje na siebie tą odpowiedzialność, nie? I no niestety wydawałoby się, że to jest całkiem niezły układ, dobrze się ten chłop ustawił w tej relacji, ale to jest tylko pozornie, bo każdy z nas w swoim sercu czuje, że my wszyscy jesteśmy równi, nie? I każdy z nas y, potrzebuje być uwzględniony, być, no właśnie, tak samo ważny. I dochodzi, i to też znamy z gabinetu, do takich sytuacji, kiedy ta kobieta już jest tak przeciążona podejmowaniem decyzji, że chciałaby się wesprzeć na tym facecie, nie? Na tym swoim mężu i mówi do niego, słuchaj, co teraz zrobimy, wiesz, mamy ważny temat tutaj, jakąś decyzję trzeba podjąć i ten mężczyzna, myśląc, że to jest okej, że, że, że no właśnie jakoś wspiera tą swoją żonę, mówi, wiesz, kochanie, a co ty byś zrobiła? A jak ty uważasz? To zróbmy tak, jak ty uważasz, nie? Właśnie z tego lęku przed podjęciem niewłaściwej decyzji. Wiemy z jakiego powodu, prawda?
No tak, ale on też potrzebuje też potrzebuje mieć jakiś wpływ, prawda?
<laughs>
Ma tę potrzebę i jak próbuje sięgnąć po zaspokojenie tej potrzeby, to zostaje zaraz ucięty przez żonę, bo on nie potrafi tak podejmować dobrze decyzji jak ona, prawda? I tutaj koło się zamyka.
Właśnie. Tak jest. Dlatego mówimy o kryzysie, który jest dobry w, te, w takiej sytuacji, bo to małżeństwo ma wtedy szansę na to, żeby wyrównać pozycję w relacji, nie? Ale też jest tak, prawda, że może się zdarzyć, że taki chłopiec, któremu ojciec podcinał skrzydła, ma jakąś taką osobę w otoczeniu właśnie, kto pozwoli mu jednak um, odzyskać tą sprawczość. To nie zawsze się kończy właśnie tym taką niechęcią do podejmowania decyzji, nie?
Tak, to może być jakiś wujek, nauczyciel, starszy kuzyn. Często, kiedy ktoś widzi w otoczeniu, że dzieją się tam złe rzeczy w rodzinie, to wyciąga rękę do takiego chłopca i wtedy ten chłopiec oczywiście może tą swoją energię sprawczą wykształcić, ale nie zawsze to dzieje się właśnie w ten sposób, że to jest zdrowe, tylko właśnie on zamiast wycofać, tak jak w przypadku tym, kiedy nie ma nikogo w swoim otoczeniu, wycofałby tą energię swoją, to tutaj będzie ona nadmierna właśnie w celu kompensacji tego, tego deficytu, który, który miał z dzieciństwa.
Hmm. Czyli rywalizacja na przykład może nastąpić w małżeństwie, nie?
Dokładnie tak, może być właśnie rywalizacja.
Mhm. No właśnie, jaki ojciec, taki syn. <laughs> Ale też chcemy powiedzieć, że to nie jest wyrok. Że to nie jest tak, że nasza przeszłość jest, determinuje to, co będziemy, jak, czy będziemy szczęśliwi, czy też nie będziemy szczęśliwi w, w, w naszym życiu dorosłym. Bardziej chodzi o to, żeby sięgnąć po swoje zasoby, żeby je odkryć, żeby odważyć się nauczyć się tego wszystkiego, czego nie nauczyli nas nasi rodzice w tym przypadku, jeżeli jesteś mężczyzną, to czego nie nauczył cię twój ojciec, żeby zdobyć ten wzór męskości, żeby w ogóle zacząć się zastanawiać nad tym, jakim ojcem chcesz być, jakim mężem chcesz być. Jeśli masz problem z emocjami, ich wyrażaniem, to może czas się ich nauczyć wyrażać, bardzo przydatne w życiu. Um, Ale jeśli w ogóle chcesz zacząć pracę nad sobą, jeśli chcesz głębiej zobaczyć czy spojrzeć na swoją relację z ojcem, to w komentarzu znajdziesz link. Jeżeli do nas napiszesz, prześlemy ci proste ćwiczenia do samodzielnego, do samodzielnej pracy. I też zachęcamy cię do różnych kursów, w ogóle, żeby sięgnąć, żeby ten podcast był takim pierwszym krokiem, a może kolejnym krokiem do tego, żebyś odważył się zacząć swoje życie, ponieważ w innym wypadku będziesz powielał po prostu schematy, które znasz z twojego domu rodzinnego. A w ogóle jeśli ten temat jest dla ciebie interesujący, to zapraszamy cię na kolejne odcinki. Będziemy kontynuować serię Relacja ojciec i syn. Będziemy nadal wymiatać różne tematy i wszystko to, co jest ważne dla naszych relacji małżeńskiej. Jeśli chcesz być na bieżąco, to subskrybuj nasz kanał. I oczywiście prosimy o łapkę w górę, jeśli to, co przedstawiliśmy, co, z czym się dzielimy z Tobą, jest dla Ciebie ciekawe, interesujące, wartościowe, to pomóż nam docierać do większego grona osób. To już wszystko na dzisiaj. Zapraszamy na kolejny odcinek. Dziękujemy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.